Cześć, siemanko, z strony Wikciu Cobi. A w dzisiejszym odcinku zarecenzuję wam dwa zestawy, tutaj dwa zestawy Cobi. Już takie no dosyć no takie trochę można powiedzieć, no czy to można określić starym, no nie wiem, no. Z ponad rok już mają, tak na oko. Czyli jest to oczywiście Willys MB ćwierć tony 4x4 i Ford GP. No, więc przejdźmy do odcinka. Ale na wstępie proszę Was jeszcze o zostawienie łapki w górę i subskrypcji tam na dole, by być na bieżąco z kolejnymi filmami. Może zaczniemy od ludzików. Pierwszy ludzik tutaj od Willysa MB. Chcę mi ostrości złapać. Może... O, jest ostrość. No więc tak, to jest ten ludzik. Jest to amerykański żołnierz kierowca. Tak to się prezentuje. O. I wiecie co? To, co zauważyłem, pewnie tutaj większość osób to wie, no bo to jest w sumie stary zestaw, ale tutaj Thompson, który został on wyposażony, jest on mniejszy od tej starej wersji. Jest to jakaś nowa wersja Thompsona. Patrzcie, porównamy sobie. To jest ten wyżej to jest nowy Thompson, znaczy stary, a ten na dole jest ten. Jest ogólnie mniejszy. Znaczy no teraz na filmie tego można nie widać, może to lekko widać. Jest lekko mniejszy. No ale no taka po prostu ciekawostka. To żołnierz, on na boczek na razie idzie. Tak się prezentuje Jeep. Z karabinem. Oczywiście można tak zrobić. Tak. Jeep jeździ. Zestaw zacznijmy od ludzika, czyli mianowicie jest to brytyjski komandor. Złapie ostrość czy nie złapie? Złapało, o jest. Tak on się prezentuje. Ma on beret, jest wyposażony w Stena. W angielski pistolet maszynowy, czyli właśnie Sten.
Coś mi ostrość tak nie chce łapać. Problem jak jest z ostrością są dzisiaj, widzowie. No to jest normalny stan. Ten tutaj oczywiście jeździ, no niestety jest on niewyposażony w karabin. To jest bardziej taki do przewożenia osób, transportowy, bo tutaj jest ta również transportowy, ale bardziej tutaj wiadomo, że jest do bardziej jakiejś misji, gdzie już potrzebne są strzelanie. Instrukcja też normalna, też na końcu jest z tyłu kartka do gry, tą grę cobi. Ale tutaj wielkim plusem jest teraz zestawu, ponieważ ja już mam tam jakieś, kiedyś no miałem te stare jeepy od cobi, amerykańskie, ale oczywiście no one ten się no rozwaliły, to już jest stara przeszłość. Ale bardzo mi się podoba teraz w tych zestawach cobi, że oni mają tutaj customowe, zrobione nowe takie silniki fajne, z klocków zrobione. To mi się mega podoba. To mi się mega podoba teraz, bo zaraz wam pokażę. Kiedyś ogólnie w ten jeepach od cobi, jeszcze takich starych, były coś takiego, były ten. Zdejmę tutaj na chwilę to. Były tutaj, pokażę wam na przykładzie te rudego 102. Tutaj były takie silniki, po prostu włożone tyle i koniec. A tutaj mamy fajnie zrobione silniki. To mi się mega podoba w tym zestawie. No, więc tak podchodząc do końca, zestaw mi się... No, obydwa zestawy są bardzo fajne. Na pewno. No i szczerze oceniam tak, te jeepy oceniam na, myślę, gdzieś, no 9 na 10. Ponieważ tutaj ten jeep jest trochę, no jest nie aż tak dużo miejsca na ludziki. Tu by się zmieściły, myślę, że ze dwa ludziki, znaczy cztery łącznie, który jeden by musiał stać. Się zmieszczą, no w tym się zmieści no tak cztery siedząco, więc spoko. No i za to trochę jest trochę, właśnie ta ocena nie jest 10 na 10, ale ogólnie polecam bardzo te zestawy, bo one są już, trochę są już czasów ten w ofercie cobi, więc nigdy nie wiadomo, czy niedługo mogą zniknąć, więc ja szczerze bardzo polecam te zestawy, póki jeszcze są dostępne. Polecam je bardzo kupować. No, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, pa, cześć!